I moi drodzy, tutaj za mną wyszedłem zza tego rogu, w sensie nie z tej strony. Tu wyszedłem. Pałac Krasińskich. Obecnie jest tutaj Biblioteka Narodowa i zbiory specjalne. Nie jest to ta główna Biblioteka Narodowa, gdzie są te wszystkie zbiory, gdzie sobie możecie wypożyczać i tak dalej. Jest to taki odłam. Natomiast to, co chcę wam pokazać, to jest ten cały budynek. To jest sąd. Ale to, co jest tutaj ciekawe i mnie, kiedy byłem jeszcze dzieckiem, wtedy nie było tych drzew. To jest to, że, albo zobaczcie sobie, jest to, że na tych wszystkich kolumnach są wypisane zasady prawa, tak po łacinie, jak i po polsku. Jak najmniej należy zmieniać to, co zawsze miało jednoznaczną interpretację. Tutaj obok, zaczynając od pierwszego, dopuszcza się zdzierstwa ten, kto sprawując funkcję publiczną przyjmuje pieniądze od zainteresowanych, czyli łapówkarstwo. I tak, moi drodzy, jeżeli spojrzycie, na każdej z kolumn są takie wypisy. Ta ulica, którą tutaj widzicie, to jest ulica Miodowa. Jeżeli byście chcieli dostać się, w tym momencie to już mogę siebie pokazać, jeżeli chcielibyście dostać się na Starówkę, to jak najbardziej możecie sobie tędy wjechać. Natomiast bardzo ważna uwaga dla kierowców. Bardzo wiele ulic w obrębie Starówki Warszawskiej jest wyjęta z normalnego ruchu i to jeszcze w różnych okresach. Więc patrzcie na znaki, które się bardzo szybko zmieniają. Czytajcie je. Bo niestety, ale gdzieś źle wjedziecie, staniecie i momentalnie będziecie odholowani. Bodajże mandat 100 zł, koszt lawety 50 zł i koszt parkingu policyjnego 40 zł za dobę, czyli na dzień dobry 640 zł w najlepszym przypadku. Czytajcie znaki, bo zmieniają się czasem nawet codziennie ze względu na to, że są organizowane tutaj różne imprezy. Natomiast jeżeli będziecie jechać ulicą Miodową, to zamiast płacić blisko 700 za odholowanie, jeżeli nie znajdziecie oczywiście normalnego miejsca, tutaj zaraz jak miniecie o to, Przejeżdżacie przez tą jakby bramę w sądzie, bo tutaj normalnie idzie ulica, tędy można przejechać i tutaj zaraz jest wjazd na parking. Parking podziemny, który mieści się pod całym tym placem. Nie jest najtańszy. Nie pamiętam w tej chwili ceny. Coś chyba koło, nie wiem, 7 czy 10 złotych. No ale macie pewność, że spokojnie możecie tutaj zaparkować. Więc lepiej na tym parkingu podziemnym niż stanąć gdzieś na ulicy, żeby was odholowali. Ale tak jak mówię, są też normalne miejsca, których zwykle nie ma. W sensie są zajęte, bo no jednak to jest Warszawa. Ja też myślałem, żeby ten film nagrywać jeżdżąc na motocyklu po Warszawie. No ale jednak stwierdziłem, że bujać się jeszcze z kaskiem i tak dalej byłby problem. No aż w końcu sytuacja z wirusem jest taka, jaka jest, czyli jest spokojniej i zaczyna właśnie od tej części starówkowej. Dlatego wracając teraz, dlaczego mówiłem, żeby zaczynać od metra Ratusz Arsenał? Bo to możecie sobie zrobić spokojnie spacerkiem w 2 godziny. I teraz, moi drodzy, sąd z jednej strony Katedra Wojska Polskiego, z drugiej strony natomiast pomnik Powstania Warszawskiego. Jak ten pomnik wygląda, moi drodzy? No, wygląda tak. Za chwilę będę chciał wam też może skalę pokazać, ale to może później. W każdym razie ta postać, którą widzicie, to ja wzrostem sięgam mniej więcej dotąd, czyli do połowy wysokości czapki. Mam 1,80 m wzrostu, więc możecie teraz zobaczyć, o ile to jest większe. Co my tutaj możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć żołnierza, powstańca wychodzącego z kanału. Dlaczego zostało to tak przedstawione? Tutaj żołnierz jako ten, który opiekuje się kobietą z dzieckiem na ręku. Dla, moi drodzy, młodszych widzów, drodzy młodsi widzowie, którzy dopiero zaczynacie być może swoją przygodę z historią, w trakcie Powstania Warszawskiego, mówimy o 1944 roku, wybuch powstania 1 sierpnia, godzina 17, oznaczona literą W. W oznaczało wolność. Tutaj jeszcze wam powiem. Powstanie trwało 63 dni i zaraz o skutkach, nieskutkach i tym podobnych powstania to wam powiem. Natomiast tak, no to była bardzo często walka właśnie prowadzona w kanałach.
Stąd też ten pomnik, ten, który wam przed chwilą pokazywałem a propos wyjścia z kanałów, został tak przedstawiony. Momencik, ci co wiedzą, to robię tutaj sobie zdjęcia. Dlatego autor tego pomnika starał się w sposób najbardziej możliwy oddać realizm. Natomiast to, o czym jeszcze trzeba pamiętać, to muszę z większej perspektywy wam pokazać. Jeśli chodzi o symbolikę, zauważcie te słupy, które tutaj są, zwalone na powstańców. Tutaj jest jeden i tutaj drugi. I tam dalej w tle, o tu to lepiej widać, cegły. O co w tym chodzi? Moi drodzy, o pokazanie tragizmu tego powstania. To znaczy, Hitler powiedział, że z Polski ma nie zostać kamień na kamieniu. Także Warszawa była najbardziej zrujnowanym miastem ze wszystkich miast II wojny światowej. Ani Londyn, ani Berlin, ani żadne inne miasto nie było tak zrujnowane jak Warszawa. Tutaj wspomniana katedra. I teraz tak. Powstańcy w momencie, kiedy została podjęta decyzja o powstaniu, no to Warszawa była już praktycznie zrujnowana. To był 44 rok, piąty rok wojny. Stąd właśnie ta symbolika, że ta Warszawa budzi się jakby spod gruzów. Spod gruzów staje do walki. Natomiast jeśli chodzi o to, czy powstanie było zasadne, czy nie było zasadne, moi drodzy, i tutaj z pełną świadomością, jako z jednej strony osoba, która, ja to być może gdzieś wspominałem, też zaangażowana mniej lub bardziej w politykę, ale jakby nie było też jako doktor nauk humanistycznych z zakresu historii, moja opinia, szanowni państwo, powstanie warszawskie oczywiście skończyło się klęską, natomiast dało nam, jako Polakom, swego rodzaju ubezpieczenie. Co przez to rozumiem? Rozumiem przez to to, że cały świat, no, jak wiecie, do dzisiaj te echa powstania się odbijają i w Polsce, i na świecie. Cały świat zrozumiał, że Polacy są narodem, który się nigdy nie poddaje. To znaczy, niezależnie jak przyciśniecie nam śrubę, my i tak będziemy przeciwko wam. I to powstanie warszawskie stało się dla nas niejako ubezpieczeniem. To znaczy do dziś na całym świecie wszyscy wiedzą, że Polacy są tak popieprzonym narodem, w cudzysłowie oczywiście, że my się nie poddajemy.
No i tak jest. Stąd też właśnie ścieżka, którą obrałem w takim, a nie innym kierunku, czyli nie zaczynam od tych głównych rzeczy typu Pałac Kultury albo Zamek Królewski, tylko właśnie najpierw Monte Cassino, czyli to, jak walczyliśmy za granicą. Powstanie Warszawskie. Za chwilę też na samej Starówce, właśnie w kierunku, której idę, <clears throat> będziecie mogli też zobaczyć kilka, kilka, kilka innych rzeczy potwierdzających właśnie te moje słowa i też to, dlaczego ta wycieczka została tak mniej więcej, zaznaczam mniej więcej tak ułożona. Natomiast z racji tego, że właśnie to jest kanał Przez Świat z Doktorkiem, ja zawsze wam mówię nie tylko te rzeczy związane z historią, polityką, geopolityką, turystyką, ale też i zwykłym takim zwiedzaniem. Uwaga, moi drodzy, dla kierowców. To znaczy, skręciliście sobie z ulicy Miodowej w lewo, no i jest tu znak. Jak ten znak wygląda i co na nim jest. Wy tego być może teraz nie dostrzegacie, ale w godzinach od 6 do 11:30 ponad 30 minut, w godzinach od 11:30 do 6:30 ponad 3 minuty. Dotyczy także pojazdów z kartą parkingową dla osób niepełnosprawnych z wyłączeniem pojazdów parkujących na wyznaczonych zastrzeżonych miejscach postojowych dla osób niepełnosprawnych. Nie dotyczy pojazdów służb miejskich i pojazdów przepustką typu pierwszego na warunkach w nich określonych. To są właśnie te znaki, o których wam mówiłem. I zaraz za tym znakiem kolejny. Nie dotyczy pojazdów służb miejskich, pojazdów dojeżdżających do garaży i podwórek zlokalizowanych na terenie strefy NM oraz NM Nowe Miasto oraz pojazdów z przepustką z symbolem Nowe Miasto typu pierwszego lub B na warunkach w niej określonych i rowerów jednośladowych w godzinach 6:30, 11:30. Nie dotyczy pojazdów z dostawami na czas rozładunku do 30 minut. I teraz wiecie, dlaczego mówiłem wam, żebyście czytali znaki. Dlatego, że na marginesie weszliśmy w ulicę Freta. Dlatego czytajcie znaki, bo za chwilę te godziny mogą się zmienić. I już was odholują, o ile w ogóle tutaj wiedziecie. Ulica Freta, moi drodzy, normalnie tu są korki. Z racji tego, że jest sytuacja jaka jest, o której wam wspominałem, tych korków nie ma. Kościół Dominikanów, jeżeli ktoś lubi kościoły, nie będę wchodził z wiadomych przyczyn, chociaż podobno jeżeli jest w kościele mniej niż 50 osób, to wirusa nie ma. Natomiast fajne msze tu prowadzą. Moje nastawienie do kościoła znacie. Natomiast ogólnie msze prowadzą w fajnym stylu, jak to Dominikanie. I teraz tak, wszedłem w ulicę Freta, z ulicy Freta idę. Czy ja dobrze idę? Dobrze idę. Idę kawałek w lewo, dlatego że Uwaga jedna. Polskie Towarzystwo Chemiczne, Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie na ulicy Freta. Dlatego, że chcę Wam jeszcze pokazać kawałek Nowego Miasta i z góry zrobimy sobie rzut na słynne warszawskie fontanny. Natomiast jak wygląda sama starówka? Sama starówka, moi drodzy, wygląda właśnie w ten sposób. To jest ta część tak zwanego Nowego Miasta. Bardzo wyraźnie słyszycie teraz mój głos, którego w normalnych okolicznościach byście nie usłyszeli, więc bez głupich komentarzy, że wychodzę na ulicę, no, żeby, nie wiem, zarażać innych albo samego siebie. Od kogo, skoro nikogo nie ma? Natomiast dlaczego mówię o tej starówce? No, przypomnijcie sobie serię z Izraela. Jeden z odcinków, na pewno gdzieś tam po 17, 18, no, około 20 któregoś, jak nie później. Jak byłem w Jerozolimie, usiadłem na jednym z krawężników i powiedziałem, że nie zaskoczyło mnie pozytywnie to miasto. No, ludzie, porównajcie sobie tą starówkę i ulicę z widokiem na niebo od tych, które można było zobaczyć, czy to właśnie, czy to na przykład w Jerozolimie, czy to w Marrakeszu, czy w innych miejscach, gdzie byłem. Moi drodzy, to jest rynek Nowego Miasta, tak zwany. Ogólnie w zasadzie nie ma tu nic ciekawego, dlatego, oła, popatrzycie sobie chwilę na mnie. Zaczynam od tego rynku, dlatego że tam będziemy mieli kawałek za tym kościołem fontanny. Nie będę już schodził na sam dół, zresztą zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Ten rynek jest pusty i on ogólnie jest pusty, w przeciwieństwie do rynku głównego, gdzie tam, jak to zwykle bywa na starówkach typu, nie wiem, wrocławskiej czy innej, czy poznańskiej, zawsze są pootwierane knajpy, nie knajpy, stoliki i tym podobne. Na rynku Nowego Miasta tego nie ma. Tu jest spokój. I tyle, po prostu. Natomiast użyła się w zdaniu na drugim miejscu, dlatego za chwilę natomiast pokażę Wam coś innego.